Gdy Cristiano Ronaldo w dwa tysiące osiemnastym roku przechodził z Realu Madryt do Juventusu, liczono na to, że nie tylko poprowadzi swój nowy klub do sukcesu w Europie, ale także podniesie poziom i atrakcyjność Serie A, której marzy się odzyskanie dawnego blasku. Teraz, gdy Portugalczyk oficjalnie został nowym piłkarzem Manchesteru United, możemy podsumować jego występ w Italii i odpowiedzieć na pytanie, jak odejście C R siedem wpłynie na włoskie calcio. Zapraszam, futbol bez cenzury. Freebet w wysokości sześćdziesięciu złotych i cashback do sześciu stówek? Tak, to możliwe.
Polska górą!
Odbierz prezent od sponsora kanału, rejestrując się z kodem FOOTBREAK na stronie BETFAN. Link w opisie. Obecność Cristiano Ronaldo we Włoszech miała podnieść na nowo prestiż Serie A i zainteresowanie rozgrywkami. Niegdyś najsilniejsza liga świata pozostawała w ostatnich latach w cieniu Premier League, La Liga, a być może nawet Bundesligi. Dzięki sprowadzeniu jednego z dwóch piłkarskich gigantów dwudziestego pierwszego wieku zainteresowanie ligą wzrosło. Ale można być pewnym, że było to tymczasowe. Wraz z Ronaldo Włochy opuszczają także inne gwiazdy. Błyskotliwy wahadłowy z Maroka, Hakimi, bramkostrzelny Romelu Lukaku, świetny pomocnik Rodrigo de Paul oraz M V P ostatnich mistrzostw Europy, Gianluigi Donnarumma. Trudno z kolei doszukiwać się tak głośnych nazwisk, które zasiliły Serie A. Bo raczej nie można uznać za zawodnika będącego magnesem na kibiców najdroższego zakupu w tym okienku, Tamiego Abrahama, który za czterdzieści milionów euro przeniósł się z Chelsea do Romy. Oczywiście nie można zapomnieć, że na włoskich boiskach nadal będziemy mogli oglądać wiele gwiazd, takich jak Lautaro Martinez, Federico Chiesa, Nicolo Barella czy Sergej Milinkovic-Savic. Ogólnie jednak w lidze pozostało trzynastu piłkarzy wycenianych na co najmniej pięćdziesiąt milionów euro. Sprowadzenie Ronaldo do Juventusu miało przynieść w szczególności klubowi najważniejszy sukces – Ligę Mistrzów. Krajowe rozgrywki zdominowali na lata, ale w Europie triumfowali po raz ostatni w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, przegrywając od tamtego czasu aż pięć finałowych spotkań.
Obecność Ronaldo nie tylko nie pozwoliła przełamać tej złej passy finałów, ale nawet nie przyniosła na to szansy. W pierwszym sezonie z C R siedem w składzie Juventus odpadł w ćwierćfinale, a przez kolejne dwa lata barierą nie do przejścia okazywała się już jedna ósma finału. I nie można tego wyjaśnić pechowym losowaniem, bo za każdym razem Bianconerich eliminowali teoretycznie słabsi rywale Ajax, Lyon i F C Porto. Na domiar złego w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym Scudetto powędrowało do Interu Mediolan. Patrząc z kolei na liczby, jakie wykręcał Portugalczyk w Juventusie, nie można powiedzieć, że indywidualnie C R siedem zawiódł. W stu trzydziestu czterech spotkaniach strzelił bowiem aż sto jeden goli. Oczywiście do osiągnięć z Realu Madryt, gdzie strzelał ponad jedną bramkę na mecz, nawet się nie zbliżył, ale średnią bramek miał wyższą niż podczas swojego pobytu w Manchesterze United. Mylili się jednak ci, którzy spodziewali się, że Ronaldo rok w rok zdobywał będzie tytuł króla strzelców Serie A, bowiem udało mu się to dopiero za trzecim razem. Przed rokiem lepszy okazał się Ciro Immobile, a w debiutanckim sezonie w klasyfikacji strzelców wyprzedziło go aż trzech graczy: Krzysztof Piątek, Duvan Zapata oraz Fabio Quagliarella. Nie przeszkodziło mu to jednak w pobiciu rekordu Juventusu. Jeszcze żaden piłkarz w historii klubu tak szybko nie osiągnął bariery stu bramek. Coraz więcej w zespole zależało od jednego zawodnika. Juventus nie był już drużyną, w której walory ofensywne rozkładały się w miarę równomiernie, więc gdy jeden z piłkarzy wypadał ze składu lub miał gorszy dzień, to koledzy równoważyli jego brak, a na boisku było widać większą współpracę. Po przyjściu Ronaldo gra skupiła się jednak przede wszystkim na szukaniu piłką Portugalczyka. To jak dominującą nad zespołem postacią był Ronaldo, świadczy nie tylko sposób rozgrywania akcji, ale także statystyka rzutów wolnych. Te nie wychodziły mu w nowym klubie niemal kompletnie. Przez trzy lata trafił do siatki z wolnego tylko raz, mając aż sto pięćdziesiąt dwie próby. Trudno wyobrazić sobie, by jakikolwiek inny piłkarz po tylu nieudanych uderzeniach nadal wykonywał stałe fragmenty gry. Z całą pewnością nie można więc powiedzieć, że pod względem stricte sportowym sprowadzenie Cristiano Ronaldo skończyło się idealnie. A jak to wyglądało pod kątem ekonomicznym i marketingowym?
Oficjalna informacja o zatrudnieniu Portugalczyka wywołała prawdziwy szał w klubowym sklepie. W ciągu doby po ogłoszeniu transferu sprzedano pięćset dwadzieścia tysięcy koszulek z numerem siedem i nazwiskiem nowego gracza. W całym rekordowym do tamtej pory sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście natomiast łącznie sprzedano osiemset pięćdziesiąt tysięcy trykotów. Odliczając wszystkie zyski producenta i marże, to Juve pierwszego dnia zarobił na koszulkach około od sześciu do dziewięciu milionów dolarów. Przez cały pierwszy sezon obecności Portugalczyka w składzie sprzedano milion klubowych koszulek. W czasie trzyletniego pobytu Ronaldo w klubie zyski Juventusu z tytułów umów sponsorskich i reklam wzrosły z osiemdziesięciu siedmiu do stu trzydziestu milionów euro. Liczba zadeklarowanych kibiców klubu zwiększyła się z trzystu osiemdziesięciu pięciu do pięciuset czterdziestu pięciu milionów, a obserwujących klubowe media społecznościowe z ponad pięćdziesięciu do ponad stu dziesięciu milionów. W dniu podania oficjalnej informacji o transferze zainteresowanie mierzone takimi podstawowymi zaangażowaniami jak lajki, liczba komentarzy, udostępnienia wzrosło od pięciuset procent do tysiąca procent. To oczywiście przełożyło się na większe zyski. Więcej zarobiono także na sprzedaży klubowych gadżetów. Tutaj profity wzrosły z dwudziestu ośmiu do czterdziestu czterech milionów euro. Jednak jak wiadomo, każdy medal ma dwie strony. Zakontraktowanie Portugalczyka pociągnęło za sobą ogromne koszty. W ciągu dwóch lat od transferu aż sto milionów euro wpłynęło na konto poprzedniego pracodawcy piłkarza, Realu Madryt. C R siedem rocznie obciążał budżet Juve kwotą osiemdziesięciu siedmiu milionów euro. dwadzieścia dziewięć milionów to amortyzacja wartości karty zawodniczej, plus pięćdziesiąt osiem milionów roczna pensja brutto. Roczne wydatki na pensję drużyny wzrosły tym samym niemal o połowę, z dwustu pięćdziesięciu dziewięciu do trzystu siedemdziesięciu czterech milionów euro. Zadłużenie finansowe netto w okresie obecności Ronaldo w klubie było ogromne. Odpowiednio trzysta dziesięć, czterysta sześćdziesiąt cztery i trzysta osiemdziesiąt pięć milionów euro w kolejnych sezonach. Koszty generowane przez transfer i zarobki Portugalczyka wpłynęły na politykę transferową i budowę szkieletu zespołu. Ze względu na finansowy fair play Juventus musiał na innych istotnych pozycjach szukać zawodników tanich, a najlepiej z kartą na ręku. Stworzyło to problemy w środku pola, bo choć zatrudnieni Adrian Rabiot i Aaron Ramsey to z pewnością dobrzy piłkarze, to jednak nie dawali drużynie dostatecznej jakości. Nie wyróżniał się także Rodrigo Bentancur, a przed rokiem klub opuścił Blaise Matuidi. Środkowej linii daleko więc było do jakości topowych zespołów na świecie.
Odejście Cristiano Ronaldo w takich okolicznościach było więc kwestią czasu. Tym bardziej, że sam zawodnik koniecznie chciał zmienić barwy klubowe, a stara piłkarska prawda mówi, że z niewolnika nie ma pracownika. Portugalczyk natomiast sam powiedział trenerowi Massimiliano Allegremu, że nie ma zamiaru dłużej grać w Juventusie. Jeden z włoskich dzienników donosił, że szkoleniowiec w rozmowie z prezydentem klubu powiedział, że Ronaldo blokuje rozwój drużyny oraz klubu. Zarzucano mu także hamowanie rozwoju młodych zawodników, gdyż ciężar gry musiał w znacznej mierze spoczywać na barkach Ronaldo. Na jednej z konferencji prasowych Allegri wskazał, że teraz gra zespołu rozłoży się bardziej równomiernie i wpłynie to na rozwój zawodników. Bez Cristiano na każdym ciąży większa odpowiedzialność. Mamy wielu młodych graczy i musimy rozwijać się pod każdym względem. Te wszystkie kwestie wyjaśniać mogą fakt, że choć klub opuszcza jeden z najlepszych piłkarzy w historii, witany wcześniej niczym bożyszcze, to wszystko odbyło się wręcz nienaturalnie po cichu, bez protestów ze strony fanów. Z pewnością jednak odejście Ronaldo mocno ulży klubowym finansom i zlikwiduje ogromne kominy płacowe, które generowały zarobki Portugalczyka. Biznesowy aspekt odejścia C R siedem dostrzega także włoska giełda, gdyż już na nieoficjalne informacje o jego odejściu akcje Juventusu z dnia na dzień wzrosły o trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent. Wydaje się więc, że przy odpowiednich wzmocnieniach tuż przed zamknięciem okna transferowego, bardzo bliski powrotu do klubu jest Moise Kean, a spekuluje się także o Mauro Icardim, Juventus wyjdzie korzystnie na sprzedaży Ronaldo. Wprawdzie nie jest możliwe w pełni zastąpienie tej klasy piłkarza, ale uspokojenie finansowej sytuacji klubu zrównoważyć powinno aspekty stricte sportowe. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie, czy włoskie calcio, a w szczególności Juventus, straci czy może zyska na odejściu Portugalczyka? Gorąco zachęcam do podzielenia się waszymi opiniami w komentarzach. Przypominam także o kodzie promocyjnym na stronie BETFAN. Z kodem FOOTBREAK zgarniacie freebet w wysokości sześćdziesiąt złotych. Oferta tylko dla nowych graczy. Link znajdzie się w opisie, a także cały czas na grupie Nie grasz, nie wygrasz na Facebooku. Także wszystkie linki w opisie. Trwa konkurs o wymarzoną koszulkę piłkarską, więc tak nawiązując do tematu dzisiejszego materiału, będziecie mogli, zwycięzca będzie mógł wygrać na przykład koszulkę Cristiano Ronaldo już w Manchesterze United. Zachęcam do zapoznania się ze szczegółami konkursu w opisie. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, łapa w górze będzie także bardzo mile widziana w celu poprawienia zasięgów. Ja Wam więcej czasu nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.